Cześć, cześć, moi najdrożsi. Uwaga, jest mikrofon, proszę. Witam Was bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to dzisiaj się nie mogę wykokosić, ale już uwaga, jestem. Cześć, z tej strony Aleksandra Led z najlepszych kursów angielskiego. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić moimi mm, przemyśleniami na temat e, siły i odporności. Jak zbudować wewnętrzną moc do przetrwania trudnych czasów. Ym, oczywiście Wy się przywitajcie w komentarzach, e, dajcie znać, jak Wy się e, dzisiaj macie. E, mam już e, trzy, cztery pierwsze osoby. E, witajcie się, witajcie. E, pamiętajcie, że ta przestrzeń tutaj na, jest przestrzenią naszą wspólną. E, fajnie byłoby Was poznać, wiecie? Wiem, że są takie osoby, które w dużej mierze odsłuchują. Wy też zostawiajcie komentarze, żeby można było się z Wami zapoznać później. I te wszystkie osoby, które są na żywo, pogorszyłam sobie jeszcze tutaj tylko, to Wy się też, słuchajcie, ze mną witajcie. Tak jest. Jesteśmy społecznością tutaj w najlepszych kursach angielskiego. Więc, um, więc dajcie znać, co tam u Was, jak tam po, wczoraj, po wczorajszym szkoleniu w klubie All Inclusive. Czy są takie osoby, które były na wczorajszym szkoleniu wieczorkiem? Mówiliśmy sobie o bardzo ważnych sprawach. Mówiliśmy sobie o tym, jak y, y, osiągnąć rezultaty w angielskim bez tego, jak przetrwać ten efekt plateau. Mówiliśmy sobie o motywacji, jak ją budować. Mówiliśmy sobie o, o czasie, y, jak, co robić, żeby ten czas na naukę był. Kto był? Wpiszcie w komentarzu. Już widzę niektóre osoby, ja rozpoznaję, które były, ale fajnie byłoby, jakbyście się tutaj wzięli i, i wyłonili. Jeszcze z ogłoszeń to chciałabym powiedzieć, że wczoraj przeczytałam historię Moniki. Jeżeli ktoś ze społeczności chciałby się podzielić swoją historią, to możecie ją nadesłać. Też z takim dopiskiem, że zgadzacie się oczywiście na podzielenie się tą waszą historią na szerszym forum. Ja się też podzieliłam wczoraj taką historią ważną dla mnie na moim profilu na Facebooku prywatnym, więc jeżeli ktoś by chciał wejść na Aleksandra Laird, Led, to tam to jest.
Siła i odporność. Jak zbudować.
Z tymi trudnymi czasami, słuchajcie, to jest tak,
Mikrofon nie działa? Zepsuty? Jest. Docisnęłam kabel. Z tymi trudnymi czasami, słuchajcie, to jest tak, że, yy, że one są, e, nadchodzą, pojawiają się. Jak to nic nie słychać, jest dociśnięty mikrofon na maksa. Już bardziej go nie, na, nie docisnę, a też mi się tutaj pokazuje, że jest w porządku. Jest już okej, działa, no dobra. E, ten mikrofon już tyle razy spadł na podłogę, kiedy moje dzieci tutaj przychodziły udawać, że są youtuberami, że naprawdę on już ledwo zipie. Um, trudne czasy. Yy, podzielę się z wami tą historią. Myślę, że tak mi coś podpowiada, żeby się podzielić. Yy, słuchajcie, yy, z historia z życia wzięta. Yy, mieliście być może kiedyś tak, że po prostu działo wam się w życiu tak dużo i tak niefajnie i tak niedobrze, że y, po prostu y, dopadała was taka, taka deprecha, taka totalna niemoc, taki niechciej, taki, a w sumie taki totalny brak motywacji nawet do tego, żeby rano z łóżka wstać. Myślę, że to się przydarzyło niejednej tutaj osobie. I ja doświadczyłam właśnie takiej dosłownie ciemnej nocy, może mogłabym to nazwać, słuchajcie, w zeszłym roku. Dlatego, że to była druga rocznica, to była pierwsza rocznica, tak, to była pierwsza rocznica, słuchajcie, bardzo trudnych wydarzeń w moim życiu. Pierwsza rocznica. I im bliżej było tej pierwszej rocznicy, tym bardziej narastał we mnie taki lęk, e, przede wszystkim lęk, tak fizycznie już odczuwalny, e, i takie totalne przygnębienie, czyli bardzo trudne emocje, które e, totalnie mnie ogarnęły i ja się tym tak, że tak powiem, na tym się tak skupiałam, że one mnie o mało nie pogrążyły, ale tak jakby, no nie no, ja się pogrążyłam w tych emocjach, to tak, no bo to wybór jest mój, nie? I wyobraźcie sobie, że moja psychoterapeutka, pani Kasia, opowiedziała mi wtedy taką naprawdę ciekawą historię pod tytułem Pan młody uciekł, ślubu nie będzie. I historia mniej więcej wyglądała tak. Jedna z jej byłych klientek Doświadczyła bardzo trudnej relacji, takiej toksycznej dla siebie, która zakończyła się w ten oto sposób, że było już wszystko umówione, i ślub, i goście, i wesele, i ksiądz, i wszystko załatwione. I jakoś w przeddzień tego ślubu pan młody się rozmyślił i ją praktycznie zostawił na ślubnym kobiercu. I teraz coś, co miało być dla niej nowym początkiem, e, początkiem, słuchajcie, nowego życia, wspólnej drogi, e, stało, tak, ten, ten taki pamiętny dzień, który miał być takim pamiętnym, po prostu cudownym dniem, stał się pamiętnym po prostu yy, koszmarem dla niej. E, ponieważ no, wyobraźcie sobie, jak to jest być porzuconym przez najbliższą sobie osobę. Porzuconym, zostawionym, wystawionym na wstyd, na tam różne, różne trudne emocje. No i też ta dziewczyna zmagała się z tym, że kiedy nadchodził pierwszy rok, yy, tak jakby ta rocznica tego czasu, no to wracały te wszystkie trudne emocje związane z tym dniem. I ta dziewczyna w swojej mądrości yy, zaczęła organizować w każdą jedną rocznicę imprezę, na którą spraszała wszystkich swoich najbliższych i na pamiątkę tego ślubu, który się nie odbył, ona y, urządzała imprezę y, pod tytułem Pan młody uciekł, ślub nie będzie. Um, Gosia Ela mówi, że każdy ma swoje koszmary. Tak, tak, no tak! Bo kiedy my przechodzimy przez nasze koszmary, to nam się wydaje, że tylko my tak mamy, a okazuje się, że wcale, że nie, że inni też tak mają. I dlatego to dzielenie się tak jakby doświadczeniami też moimi, ja wiem, że to wnosi wartość, bo wy o tym mówicie do waszego życia, dlatego, że to nie jest tak, że tylko mi e, się przydarzył taki czas, po prostu, że rocznica jakiegoś trudnego wydarzenia i ja nie wiem, jak się ogarnąć. Ja jestem przekonana, że wiele osób też tak ma. No ale wracając do historii. Ja się dałam namówić na to, żeby zorganizować, słuchajcie, imprezę pod tytułem Nowe Początki. Ja generalnie nie organizowałam nigdy żadnych imprez. Największa impreza, jaką wcześniej zorganizowałam, to była komunia mojego dziecka na dziesięć osób. Zupełnie nie potrafiłam się takimi rzeczami zajmować, nie wiedziałam w ogóle, ale co i jak. Pomyślałam sobie, no zaproszę tych ludzi, ale i tak nikt nie przyjdzie, wszyscy zajęci swoim życiem. Nikogo nie obchodzę, nikt mnie nie kocha. Ale słuchajcie, zaczęłam zapraszać i dosłownie napisałam taką wiadomość, stwierdziłam, idę w otwarte karty i mówię, słuchajcie, rocznica tego, jak w moim życiu po prostu rozwaliło się wszystko.
I chciałabym tą rocznicę uczcić imprezą pod tytułem Nowe Początki. Bo dla mnie zaczyna się życie od nowa. Ja nawet nie wiem, czy nie będę tego świętować, słuchajcie, jako nowej rocznicy moich urodzin, bo to jest taki ważny dzień narodzenia się do życia na nowo. No i w każdym razie y, oni przyszli. Em, ja nie mogłam uwierzyć w to po prostu, jak oni zaczęli wszyscy potwierdzać, że oni będą. Słuchajcie, przecież y, no naprawdę. Y, zaprosiłam dość kilka osób, bo pomyślałam sobie i tak wszyscy mi odmówią, a oni, słuchajcie, wszyscy się y, zgodzili. E, I p-, y, nadszedł ten dzień imprezy. E, moja tutaj koleżanka Gosia, y, Stanek, y, bardzo mi dopomogła, pojechałyśmy na zakupy, pomogła mi ogarnąć, y, jakieś tam snaki, jakieś kartony w ogóle dla dzieci, takie olbrzymie kartony, że najlepiej będzie, jak w ogóle tym dzieciom damy kartony, bo tych dzieci będzie tak dużo, y, żeby one sobie tam robiły domki, żebyśmy mieli czas też porozmawiać. Em, I, e, słuchajcie, wszystko było już gotowe, nawet dokupiłam szklanek, y, bo nie miałam. Em, wszystko gotowe, dom ogarnięty jako tako. I ja, słuchajcie co? Nadchodzi dzień tej imprezy, a tu nagle nastąpiło takie załamanie pogody, że, e, zaczęło sypać śniegiem w takich ilościach, że oczywiście służby drogowe nie ogarnęły, e, i drogi zrobiły się nieprzejezdne. I ja już byłam przekonana, że oczywiście sama zostanę z tym wszystkim, i z tą rocznicą, i z tym, z tą imprezą przygotowaną, na którą nikt nie przyszedł, ale ludzie zaczęli zjawiać się jeden za drugim. E, I kiedy, e, i tak wiecie, przychodzili rodzinami, bo za, za, wiecie, zapraszałam całe rodziny z dziećmi i tak dalej. E, uzbierało się, słuchajcie, y, dziesięć dorosłych i piętnaście dzieciaków. To dwadzieścia pięć, e, w sumie osób. E, I jak oni, słuchajcie, przychodzili, to aż po prostu nie mogłam uwierzyć w to wszystko. E, pomogli mi, e, to wszystko zrobić, zorganizować. Nie jest tak, że ja musiałam, musiałam teraz ogarniać dwadzieścia pięć osób. To była nasza impreza. Każdy pomagał, każdy czuł się gospodarzem. Ja się czułam ugoszczona w moim własnym domu, słuchajcie, poprzynosili jedzenie, sałatki, ciasta, snaki, tego wszystkiego jeszcze zostało w ogóle potem na dni. E, I, e, śnieg cały czas sypał, cały czas sypał, cały czas sypał. W pewnym momencie łup, ciemno, zgasły wszystkie światła. <laughs> No wywaliło prąd. Dzwonię do właścicielki, właścicielka tam na linię energetyczną. Okazało się, że musi przyjechać ekipa na słup, drogi nieprzejezdne, ale to nic. W każdym razie, dobra, po półtorej godziny włączyli ten prąd, ale my w międzyczasie rozstawiliśmy takie świeczki lodowe i te dzieci w tych pudłach zrobiły sobie takie norki i tam sobie zabrały te snaki i to było takie cudowne. Po chwili znowu nam wywaliło ten prąd, nie było żadnego oglądania telewizji, które było zaplanowane, była noc filmowa zaplanowana, nie było żadnej nocy filmowej. Za to była noc, wieczór przy świecach, tych LEDowych, przy rozmowach, w najlepszym towarzystwie. W rok po tym, jak wydarzyły się bardzo trudne sytuacje w moim życiu i zakończenie niektórych bardzo toksycznych relacji, ja nagle znalazłam się wśród tylu serdecznych, dobrych, przyjaznych, pomocnych mi ludzi, z którymi nigdy wcześniej, tak jakby to było wszystko nowe znajomości, nowe przyjaźnie, dlatego że ja wcześniej nie wychodziłam w ogóle do ludzi. I to bardzo mi, słuchajcie, to mnie bardzo nauczyło. Ja kiedy mm, ogarnia mnie zniechęcenie, mój pierwszy krok, który podejmuję, to jest odciąć się od świata i odciąć się od ludzi i zakopać się w tym wszystkim i tam jak ogórki kiszone w słoiku siedzieć i się kisić w tym wszystkim. To jest mój stary schemat działania, którego ja mam świadomość i którego potrzebuję się oduczyć. Nadal zajmuje mi to czas. Ostatnio znowu było jakieś trudne wydarzenie i przez trzy dni nie chciałam widzieć nikogo. Po prostu nikogo. Chciałam być z tym sama. Czy mi to pomogło? Nie. No ale taką, tak jakby wiecie, no też zajmuje trochę czasu, żeby się y, zastanowić nad tym wszystkim, nie? I tak jakby, żeby zauważyć, o, o, znowu tam się gdzieś wycofuję, nie? Ym, I tak, to mnie nauczyło, że y, jest dużo łatwiej znaleźć wewnętrzną siłę i wewnętrzną odporność, kiedy mamy wokół siebie ludzi, którzy nas nie zostawią samym sobie. Że jest przeolbrzymia wartość we wspólnocie. My w tej wspólnocie, w tej grupie jesteśmy, każdy z nas dalece nieidealni. Gosia, motto na dziś, kiś, ogórki nie emocje. <laughs> No właśnie, no właśnie, tak jest. Bardzo trafnie, Gosia, dzięki Ci za to. Czuję się bardzo, bardzo w tym wszystkim silna.
Ostatnio ktoś mnie zapytał, czy jestem sama z tymi dziećmi moimi. Mówię, że tak, wychowuję je, y, samodzielnie. I ten człowiek mnie zapytał, czy mam skądś jakąś pomoc. I ja mówię, panie kochany, ja mam całą tutaj po prostu siatkę wsparcia. Jest tyle osób, które mnie, mi, mnie wspiera. Zaraz idę na kawę z, że tak powiem, jedną osobą. A wczoraj tak na szybko, ale byłam na herbacie u kogoś jeszcze innego. A, y, przez telefon też mogę porozmawiać z ludźmi, którzy ofi-, oferują mi, e, wsparcie. A dzień wcześniej jeszcze ktoś mi wziął dzieci na nockę, żebym ja mogła ochłonąć i przetrawić, przeżyć te wszystkie emocje. E, I to jest po prostu takie niesamowite, wiecie? I to nie muszą być jakoś szczególnie bardzo mocno, głębokie przyjaźnie. Taką przyjaciółkę jedną od serca mam jedną, e, która wie o mnie wszystko i, i to nawet nie chodzi o to, że ona wie, wie o mnie wszystko, ale jest dla mnie nawet o drugiej w nocy, jak ją potrzebuję, zadzwonię, to ona jest. E, ale jest też masa takich, znaczy masa, jest też taka garstka osób tutaj, na które zawsze mogę liczyć, które mogą liczyć gdzieś na mnie, e, i, i, i się wspieramy i w tym jest nasza siła. E, I oczywiście, em, moja olbrzymia siła w Bogu. Ja wiem, że wczoraj mi ktoś się nagrał, odsłuchałam ciekawą wiadomość. Ktoś mówi, jak pierwszy raz usłyszałam, jak ty mówisz o Bogu, pomyślałam, że ona w ogóle jest jakaś, jakaś w ogóle dziwna, wyższe, wyższe, jakaś, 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 jakieś dziwadło z niej. Nie? Y, można to tak postrzegać i każdy ma taką wolność, żeby postrzegać to jak chce, nie? Olbrzymią, olbrzymią siłę ja mam, słuchajcie, i wsparcie w Bogu, bo, y, On pomaga mi być bliżej siebie, nie? W medytacjach, w modlitwie głębi ja się w tym odnajduję w dużej mierze. Więc, y, siła i odporność, jak ją zbudować, y, i tą wewnętrzną moc, słuchajcie, dużo łatwiej jest ją zbudować, y, ze wsparciem, e, po prostu ludzi serdecznych tobie. E, Bogusia mówi, to cudowne, że masz takich przyjaciół. To jest cudowne. Rzecz w tym, że ty też możesz takich mieć i każdy tutaj z nas. Ym, no i, ym, i to zależy tylko i wyłącznie od nas. Bo tak jak mówię, rok wcześniej to ja byłam sama jak palec, ponieważ nie wychodziłam do żadnych ludzi, y, nikogo do siebie nie zaprosiłam, nie dałam się nigdzie zaprosić i to było takie, ja się tego musiałam nauczyć. Em, jestem szczęśliwa, że zrobiłam ten krok. Jestem szczęśliwa, że zrobiłam ten krok. E, Gosia, e, pisze tak, moja przyjaciół-, przyjaciółka przegrała tydzień temu walkę z chorobą, strasznie mi jej brakuje. Gosia, moja najkochańsza, najcudowniejsza, najwspanialsza, bardzo mocno Cię w tym wszystkim ukochuję, bo chyba ze wszystkich, e, rzeczy trudnych, które mogą się wydarzyć, to taka strata jest, yy, chyba najtrudniejsza do przeżycia, wiesz? Mm.
Nie wiem, co przeżywasz, ale bardzo mocno cię ukochuję w tym wszystkim, co tobie towarzyszy. Nie? Dziękuję, że się tym podzieliłaś. Ukochajcie Gosię tutaj, co? Weźcie jej, wyślijcie jakiegoś dobrego słowa. Niech wie, że nie jest sama. Gosia, jesteś częścią tutaj naszej wspólnoty, którą sobie tworzymy. I jaka ona, słuchajcie, ta wspólnota będzie, będzie taka, jaką sobie ją zbudujemy. Więc jak chcesz otrzymywać wsparcie, to też je zaoferuj. Proszę, żeby tutaj każdy mm, ukochał tą Gosię, żeby ona wiedziała, że nie jest sama. I że są też takie inne osoby, które przechodzą również przez stratę. Ach, tu jest, słuchajcie, tyle osób, które przechodzą albo ostatnio przechodziły przez stratę, że, że nie wiecie. Więc Gosia, wiedz, że nie jesteś sama. Jola. Jola, ty jesteś dla mnie taką inspiracją, bo w ogóle musimy w końcu się wziąć, umówić, żebyś tutaj przyszła i z nami porozmawiała. Racja, racja, wspólnota to podstawa działania. Czekaj, muszę sobie ten czat uruchomić, tak żeby mi tutaj nie śmigało. Yy, Wspólnota to podstawa do współdziałania, jednak pobycie czasami, podkreślam czasami samej ze sobą pozwala poczuć emocje, pomyśleć, postawić priorytety i jest potrzebne dla siebie i dla innych też. Dobrze rozumiem, o czym opowiadasz, czuję to w natłoku codzienności, zdarzeń, działania, mieć czas dla siebie. Te live'y twoje robią dobrą robotę. Dzięki ci wielkie, Jola. I tak, ja też, znaczy zgadzam się z tobą jak najbardziej i też bardzo się cieszę, że o tym napisałaś i powiedziałaś, że jest bardzo ważne, żeby umieć też pobyć samemu, nie? Ja, tylko że jest różnica pomiędzy zdrowym sama, a niezdrowym sama, nie? Takie, gdzie, takie zachowanie, gdzie ja się wycofuję od ludzi, bo i pogrążam się w tym wszystkim, co jest trudne, dla mnie osobiście jest to niepomocne. Dla mnie to, to jest szkodliwe, ale to, żeby pobyć czasami samej, jest to mi tak niezbędne do życia, że ja o czwartej trzydzieści rano wstaję, żebym mogła być sama, żeby nikt ode mnie nic nie chciał, żeby nikt mnie nie ciągnął za spódnicę i nie mówił mama, mama na przykład, nie? Kocham moje dzieci bezgranicznie, ale potrzebuję taki czas po prostu, w którym nie jestem mamą, a w którym jestem Olą. E, potrzebuję czasu na medytację e, i teraz ostatnio też w sobotę miałam olbrzymią potrzebę, żeby pobyć kilka godzin sama i oddałam dzieciaczki na nockę właśnie do kogoś i poszłam pobyć sobie sama. Poszłam sobie do kościoła, poszłam sobie pogadać z przyjaciółką, pobyć ze swoimi emocjami i to jest, Jola, straszliwie ważne, o czym mówisz, nie? To też moja tendencja do tego, żeby udawać, że nic się nie dzieje. Wziąć te, te gdzieś zarobić, zarobić te emocje. Lęk, poczekaj, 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 bo jestem zajęta, nie?
Yy, I, yy, a to, to nie działa. To trzeba iść i się z tym skontaktować i to przeżyć, i to przeboleć, i to z siebie można wtedy wylać na zdrowo, nie? Jak to już jest takie przerobione, zauważone, utulone, ukochane, no i wtedy można, można iść dalej z życiem, nie? E, moje anioły, dziękuję Wam za e, piękne wsparcie Gosi. E, Jola, y, ja tylko powiem, że chciałabym, e, Ania Strużyńska, proszę Cię, weź mi tutaj, wywołaj osoby do ukochania z grupy zaawansowanej albo z komunikatywnej, które już, już wywoływałam z początkującej i wywołałam chyba też z, z jeszcze jednej grupy. A jakbyś mi tutaj wrzuciła jedną dowolną Twoją grupę, a jutro jeszcze jedną, będę Ci wdzięczna, jeszcze na sam koniec, bo chciałabym te osoby, słuchajcie, docenić szczególnie za to, że systematycznie wdrażają w życie te kroki, które są niezbędne do tego, żeby te postępy były w, w naszej tej, w naszej drodze do bycia poliglotą. Edzia, bo emocje trzeba zauważyć i nazwać i przerobić, to prawda, zgadza się. Tego się uczyłam na psychoterapii przez dwa lata, bo się tego z domu nie wyniosłam. I, i tak, Agnieszka Kojka, cieszę się, że jestem z Wami. Agnieszka Kolka, cieszę się, że jesteś z nami. Ja też. Dobrze, że jesteś. Ukochuję Cię. Dobrze, że jesteś. Um, dobra, słuchajcie, będziemy powolutku się zwijać. Ania, jak Ci się uda, to wziąć mi, odszukać. Wiem, że Cię postawiłam pod tak jakby tutaj ścianą. Ym, no. Dobra. Renata mówi, moja historia zajęłaby dwa dni pisania. Każdy z nas ma takie swoje trudne, ciemne dni. E, Renata, jak będzie, przyjdzie, ta, przyjdzie czas, będzie pora, to jest ulubione powiedzenie Ani, e, to się podzielisz, jak będziesz taką miała potrzebę. Każdy z Was jest zaproszony do tego, żeby dzielić się swoją historią, większą lub mniejszą. E, Ania, sama niedawno przechodziłam przez to, więc doskonale rozumiem Gosię i życzę Tobie, Olu oraz Gosi, wszystkiego co najlepsze. Yy, przejść przez to w spokoju. Mhm, tak. Yy, dobra, mam od Ani. Yy, Ania Strużyńska mi tutaj wyróżnia moich najcudowniejszych, najwspanialszych aktywnych. E, a te osoby, które chcielibyśmy ukochać i docenić szczególnie za to, że wprowadzają ten system w życie, a mianowicie odsłuchują lekcji, nagrywają się, wrzucają swoje prace, przychodzą na konwersacje, to są z grupy komunikatywnej. Uwaga!
Aneta Zych! Brawa dla tej pani. Iwlyn Rybicka, gratulacje dla Ciebie. Małgosia Kraś, bra-, bardzo jestem z Ciebie dumna. Izabela Gór. I jeszcze na poranne motywacje przychodzi, patrzcie się, Izabela, no brawo Ty. I Monika Nędzołek. Jestem z was bardzo, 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 bardzo dumna. Świetna robota, dziewczyny. Ym, a jest, dobra, czyli komunikatywnych dzisiaj. Słuchajcie, mam nadzieję, że wszystkie te osoby, które są w grupie komunikatywnej, e, i w podstawowej, i w zaawansowanej, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu to Ciebie tutaj, mm, wyczytam. Mm? Jako tą osobę, która, y, szczególnie, y, się, y, no, y, zaangażowała. Y, Ania ukochuje mnie z miejscówki naszej nad rzeczką. Miejscówka jest cudowna. Dobrze, Ania, że jesteś na spacerku. E, a ja, słuchajcie, y, kończę na dzisiaj. Ym, dziękuję Ci, że jesteś. Dziękuję Ci, że jesteś. Dlatego, że to dzięki Tobie, yy, ja też mogę być, bo jestem tutaj dla Ciebie. To jest wiadomość dla każdego z Was, dla każdej osoby, która ogląda. Jesteś dla mnie ważna, ważny. I powód, dla którego tutaj przychodzę codziennie rano, bez względu na to, czy mi jest łatwo, czy jest trudno, to jest to, że wierzę w siłę naszej społeczności, którą tutaj budujemy. E, jest nas naprawdę, em, em, wiele osób. Na fanpage'u te live'y są, słuchajcie, oglądane przez cztery pięć tysięcy osób. Mm, bardzo bym pragnęła, żeby, żebyście się tutaj pokazali na żywo, żebyście sobie wpisali ósma trzydzieści czasu polskiego, siódma trzydzieści czasu angielskiego, gdzieś w kalendarz, tak żebyście mogli być z nami, e, wiecie, na żywo. Twórzmy tą społeczność świadomie, stawajmy się jej częścią, bo ona jest nasza, po to, żeby nas budowała, żeby nas wspierała i żebyśmy nie byli osamotnieni, bo bardzo łatwo o samotność. Bardzo. A nie ma takiej potrzeby. Jeżeli to, co sobie zbudujemy tutaj, będzie silne, wspierające, to, y, to wsparcie, ta siła, y, one będą dla nas dostępne, kiedy będziemy tego potrzebowali najbardziej. E, Arleta też tak zawsze mówię do ludzi, których kocham, dziękuję, że jesteś. No to super. Edzia wsiada na rower i do pracy. Dobra, to zwijamy się, zalewamy ten czat całą falą, słuchajcie, dobroci. E, proszę, żeby tutaj wziąć i posypać troszeczkę dobrej energii. E, zostawcie dobry komentarz. E, a ja życzę, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, na czym się skupiasz, przez to, jakie działania podejmujesz oraz przez to, na ile świadomie, z własnej inicjatywy tworzysz wokół siebie społeczność, grupę, grupkę osób, które będziesz wspierać i które będą wspierały ciebie, tak żeby nigdy nie musieć być osamotnionym w swoich trudnościach życiowych, które przecież wszyscy przeżywamy. Moje anioły. Cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia.